Witajcie. Dzisiaj jest ostatni dzień takiego okresu zwykłego. Jutro zaczynamy Wielki Post w Kościele. Wielki Post niektórym kojarzy się z taką całą serią zakazów, ograniczeń, rezygnacji. Czasami można patrzeć na Wielki Post właśnie, że to jest coś, co nas bardzo ogranicza, że musimy z czegoś zrezygnować. Jak przeczytałem dzisiejszą Ewangelię, to pomyślałem sobie, że to jest właściwe spojrzenie na Wielki Post. Dzisiejsza Ewangelia jest o tyle ważna, że jest częścią takiej długiej, tak zwanej mowy pożegnalnej Pana Jezusa. Pan Jezus w Wielki Czwartek, wtedy kiedy była ostatnia wieczerza, zgromadził wszystkich swoich przyjaciół, apostołów w wieczerniku i mówił im bardzo ważne słowa. I ta dzisiejsza Ewangelia jest takim fragmentem tej mowy pożegnalnej Pana Jezusa. Jest ona o takich trzech, bym powiedział, sferach. Miłość, radość i przyjaźń. I Pan Jezus jakby mówi, że jeżeli będziemy zachowywać Boże przykazania, jeżeli będziemy zachowywać Jego naukę, to będzie w nas miłość Boża, będziemy mieć radość, i to wiecie, nie taką zwykłą radość, wesołkowatość, tylko Pan Jezus mówi w tej dzisiejszej Ewangelii, żeby radość wasza była pełna i będziemy doświadczać tego, że jesteśmy z Panem Jezusem w przyjaźni. Czyli Pan Jezus mówi o tym, że jeżeli będziecie zachowywać przykazania, to to się będzie odbywało dla was z wielkim benefitem, z wielkim dobrem. To nie jest tak, że wy będziecie czegoś pozbawieni. Będzie wam dodane. I wiecie, i tak myślę, że ta Ewangelia, którą Kościół nam daje na taki przeddzień Wielkiego Postu, jest wskazówką na to, jak ten Wielki Post przeżyć. No właśnie, jeżeli będziecie w tym Wielkim Poście z czegoś rezygnować, mniej jeść, w ogóle nie jeść słodyczy, mniej używać telefonu, mniej słuchać muzyki głośnej, robić więcej dobrych uczynków, wcześniej chodzić spać, nie przesiadywać za długo i tak dalej. Jeżeli będziecie robić te postanowienia, to właśnie warto spojrzeć na nie nie jako tylko coś, co jest nam zabierane, zabiera się nam muzykę, telefon i tak dalej, tylko że to jest coś, co ma przyczynić się do naszego większego dobra. Zobaczcie, to jest trochę tak, że jak szklanka jest w całości zapełniona, to tam już nic nie idzie dolać. Jeżeli butelka jest pełna, to tam już nic się nie doleje. I jak Tak samo człowiek, jak jest już wypełniony jedzeniem, słodyczami, muzyką, telefonem, ma wszystko, to trudno tam jeszcze coś zmieścić. Pan Jezus szuka do nas takiego drogi dojścia. Szuka, chce dać nam miłość, chce dać nam radość, chce dać nam przyjaźń z samym sobą, ale my już mamy wszystko. I Wielki Post jest właśnie po to, żeby ze swojego życia trochę zrezygnować z czegoś, nie po to, żeby czuć ból tej rezygnacji, chociaż to czasami może boleć, ale żeby w to miejsce przyszedł Boży pokój, Boża miłość, pełna radość, przyjaźń z Panem Jezusem. I to są rzeczywiście prawdziwe świadectwa osób, które mówiły, że kiedy odłożyły telefon, nie używały go tak dużo jak wcześniej, to nagle pojawiło się więcej czasu i pojawiło się więcej pokoju. Ja przestałem się przejmować różnymi rzeczami, byłem radośniejszy. Kiedy zrezygnowałem z zajadania się słodyczami albo w ogóle z opychania się jedzeniem, to nagle miałem jaśniejszy umysł. Kiedy więcej czasu poświęciłem na modlitwę, to łatwiej mi szło podejmowanie decyzji. Bardziej czułem się bliski Panu Jezusowi, naprawdę czułem się przyjacielem. Takie są świadectwa osób, które rezygnują, które potrafią z pewnych rzeczy po prostu zrezygnować, chociaż one nie są złe, tak? Ale w nadmiarze mogą powodować, że stajemy się z już pełni, tacy pełni, że już Pan Jezus nie ma do nas dostępu. Życzę nam wszystkim dobrego przeżycia Wielkiego Postu, mądrych rezygnacji i właśnie, żebyśmy wszyscy patrzyli na to jako na drogę do zaproszenia Pana Jezusa, żebyśmy w niedzielę Zmartwychwstania mieli pełną radość. Wszystkiego dobrego.